Felieton Tomasza Olbratowskiego w RMF FM.
Czyli każdy wie już wszystko.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<clears throat>
Tomasz Olbratowski.
Rodzimy śmiało, jest nas mało.
Czyli każdy wie już wszystko.
Dzień dobry.
To.
<clears throat> Już można?
No, możesz.
Tak. Rodźmy śmiało, jest nas mało. Według prognoz ONZ, a i polskich demografów w Polsce jest coraz mniej ludności. Jeślibyśmy, jak to mówią demografowie, zamrozili obecną dzietność na obecnym poziomie, a nie chcemy, po co mrozić, to w 2100 roku liczba ludności spadnie u nas do 15 milionów. No niestety największym problemem ze spadkiem pogłowia Polaków są ludzie. Gdyby nie ludzie, to problemu by nie było. A tak to teraz jest za mało dzieci. Z tym, że no w trakcie ferii okazuje się, że jest ich za dużo. <laughs> Jeszcze jakby zamknąć żłobki, przedszkola, to byśmy się od dzieci nie opędzili. Z tym, że bez mieszkań dostępnych cenowo dla młodych, to o demografii możemy w zasadzie zapomnieć. Jeśli bierzesz kredyt na 30 lat i masz dwa razy tyle oddać bankowi, to zamiast dziecka wybierasz psa. Albo jak wziąłeś duży kredyt, to patyczaka. Nie? Taniej. Jednak niech oczywiste minusy spadku ludności nie przesłaniają nam plusów. Ludzi generalnie jest o kilka razy za dużo na tej ziemi. W Polsce też może mieszkać ich mniej. Tłumy są irytujące. Irytujące są tłumy. Jeśli nas będzie 15 milionów, no to wyobraźcie sobie, to nie będzie korków, a wolne miejsca parkingowe będą nas błagać, żebyśmy na nich zaparkowali. Można też radośnie, acz ryzykownie założyć, że będzie mniej polityków, posłów. <laughs> A ile będzie wolnych i tanich mieszkań? Jak to nieraz mówiliśmy, każdy będzie mógł mieć dwa mieszkania, jedno dla siebie, drugie na wynajem. I wtedy, jak zaczniemy rodzić nowych Polaków, to się świat nie wyzbiera. Więc powtórzę, rodźmy śmiało, jest nas mało, mało, tak.